Bomba została podłożona, więc terroryści najprawdopodobniej powinni w tym momencie kupić przynajmniej PM-y, albo tak jak widzimy tutaj są zakupione taki, jest digielek również, więc zakupy widzimy po stronie terrorystów jednak takie bardzo, bardzo delikatne. No przy podłożonej pace mogliby kupić zdecydowanie więcej, ale nie zdecydowali się na to. Julek jestem tutaj na spokojnie, on sobie sprawdza pozycję, nigdzie się nie wychyla. No najważniejsze na tych pistoletach, aby poczekać na przeciwnika, który skraca, aby skrócić ten dystans, bo pistolety na bliskim dystansie są zdecydowanie mocniejsze niż na dalekim. Amy na spokojnie skraca sobie pozycję, aby gdzieś złapać któregoś z przeciwników, ale tu nikogo nie ma, za to Crucion z pierwszym fragiem. I jeszcze Olfi dokłada innego Aimi, ależ tutaj się posypali zawodnicy terrorystów przy bombsite, a bomba zostawiona gdzieś tam na zakręcie przy midlane'ie, ale to tyle. Ta runda tak naprawdę wyjaśniła się szybciej niż się rozpoczęła. No to podchodzenie trwało dłużej niż strzelanie tak naprawdę w tej rundzie, więc mamy 2-0 dla zawodników chimidepo. No i zobaczymy, jak poradzą sobie dalej. Czy rozpędzą, czy złapią wiatr w żagle i rozpędzą tą machinę i wygrają ten mecz szybciej niż się właściwie podłączali. Czy może tutaj zobaczymy niesamowite spotkanie? Julek jestem, on gdzieś blisko tej walki. Przy bombsite B, tam większość zawodników. Tutaj poleciały jakieś granaty, poleciały mołotowy, terroryści mocno pobijani. Janerax teraz jako pierwszą zdobywa fraga. Podnosi również Kałacha. Amy Janerax, ależ tutaj antyterroryści skracają bombę, już mają na widoku. Gerber jako jeden z terrorystów odpowiedział, ale to jest tylko 5 za 1. To jest jeden frag na konto terrorystów i punkt dla drużyny chimidepo. 3-0 po pierwszych trzech rundach. Teraz dopiero jakiś... Znaczy po poprzedniej rundzie, jak pokupywali kałachy, no to teraz już tych pieniędzy zostało mniej. Zakupione Maki 10, zakupiony Galil AR, pojedyncze jakieś smoki, granaty, nic wyjątkowego w ekwipunku terrorystów. No oni teraz prawdopodobnie będą chcieli gdzieś skrócić, gdzieś przyspieszyć. Jest to przyspieszenie, ale Anerax i Smuchu z pierwszymi fragami. Kelier dokłada jeszcze jednego, Crucion również z fragiem, no ale tutaj chimidepo jest nie do pokonania. Oni wychodzą na pozycję i strzelają idealnie. Przeciwnicy nie wiedzą, co się dzieje, nie mogą się zebrać. No i mamy 4-0. No naprawdę ten początek bardzo, bardzo jednostronny. I zdecydowanie zawodnicy terrorystów muszą przemyśleć, muszą zmienić może taktykę, podejść troszkę inaczej.
Aby zdobyć jedną, może dwie rundy, żeby po tej stronie łatwiejszej, po stronie counterterrorystów zdobyć więcej tych punktów. Bogdan już tam gdzieś prawdopodobnie delikatnie podpalany przez przeciwników. Teraz delikatnie na łuku, oni za smokiem szukają skrócenia tej pozycji. Może gdzieś znajdą przeciwnika. Może sam przeciwnik podejdzie pod głowę, gdzieś pod celownik, żeby tą głowę tego one-tapa trafić. I to się dzieje. Smuchu z pierwszym fragiem. On za wupy pod bombsite'em A. Ale to jest tylko jeden frag, to jest tylko otwarcie, to jest przewaga dla zawodników CTM i Olfi dokładają by jeszcze po jednym fragu, no i Olfi, ależ on tutaj się rozstrzelał, 3 headshoty pod rząd z M4 i to jest piąty punkt dla drużyny counterterrorystów, dla drużyny chimidepo. No niestety Aminek Gang na początku nie radzą sobie najlepiej, ale teraz te pieniądze, ten los bonus pomaga im w tym, żeby grać cały czas na fullu, żeby kupywać sobie te kałachy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo oni rzeczywiście mogliby zaoszczędzić jedną rundę na jakichś PM-ach, aby uzbierać na więcej granatów, aby to wejście na któryś z bombsite'ów było bardziej przygotowane, aby zasmokować, odsmokować, czy dorzucić jakiegoś palaka, aby zdobyć przewagę. No tutaj na razie Keylor wyciągnięty, znowu gdzieś tutaj na daleko, AWP Anerax też bardzo ładnie celowany w pozycję. Krusian już skrócił i Julek jestem z pierwszym fragiem, Julek jestem z kolejnym fragiem dla swojej drużyny, no i on w tym momencie może tą rundę uratować, ale to są na razie dwa fragi, jeszcze trzech uzbrojonych po zęby antyterrorystów cały czas przy życiu. Oni potrzebują zdobyć bombsite, oni potrzebują wejść. Julek jestem na pewno rozpędzony po tych dwóch fragach, ale dwa fragi to może być za mało. Jeszcze Scrappy, on cały czas może pomóc swojemu koledze, więc w dwójkowej akcji teraz terroryści. Czy zdobędą pierwszy punkt dla swojej drużyny, dadzą chwilę oddechu i spróbują w kolejnych rundach zdobyć kolejny frag. Julek jestem i to jest trzecie trafienie na jego koncie. On w tym momencie może być bohaterem swojej drużyny. Ale na spokojnie to jest przejście pod bombsite B, ale Anerax z fragiem. Scrappy 1 na 2. On zostaje teraz w klaczu, jeszcze idealnie zafleszowany. Musi się wycofać z pozycji, a tutaj cały czas patrzy, czy ktoś nie będzie podchodził. Zauważa przeciwnika, to był Anerax, gdzieś kulka siadła mu w bark, ale to tylko tyle. No i już na plecach Smuchu idealnie wcelowany w przeciwnika 6-0. No i tutaj mamy deklasację w pierwszych 6 rundach. chimidepo prowadzi tą grę i no nie wydaje się, żeby tutaj była jakaś szansa powrotu. Zobaczymy, to jest dopiero szósta runda. Jeszcze nie znamy tak naprawdę zwycięzcy pierwszej połowy, ale no wynik robi swoje.
To pierdolę.
Sprawdźmy na tabelę, jak to tutaj wygląda. Neraxon 9 fragów w swojej drużynie, z 6 fragami Krusion oraz Olfi. Oni we dwójkę Mają... Nie, zginęli jeden raz, drugi dwa razy, no ale tych deadów po stronie counterterrorystów nie ma za dużo. Teraz znowu gdzieś tutaj akcja pod bombside'em B, oni delikatnie tutaj przy tej rampie. Amy, on z pierwszym fragiem poobijany, Crucian również poobijany bardzo mocno, więc to może jest ta runda, to może jest ta okazja, aby terroryści się odbudowali, aby terroryści jeszcze Flashit przez smoka wybiega. Olfi z jednym fragiem, ale tylko z jednym fragiem. Julek zrefragował. Gdzieś tutaj jeszcze granatem idealnie zrzuconym z smuchu zdobywa kolejnego fraga dla swojej drużyny i przewaga 4-2. Anerax idealnie poczekał, aż ten smoke opadnie i zauważył głowę swojego przeciwnika. Zaskoczył go swoją pozycją. Anerax również podchodzi jeszcze głębiej i zdobywa ostatniego fraga w tej rundzie. No, runda siódma jest już przeszłością. Wynik, tak jak widzimy, 7-0. No i nie wygląda to najlepiej. Nie wygląda to najlepiej dla zawodników Aminek Gang. Tutaj jeszcze na czacie zawodnicy sobie delikatnie dopiekają. No ale jakby nie patrzeć, to zawodnicy chimidepo zdecydowanie reprezentują tutaj klasę. Jest forma, że tak powiem, przygotowana na ten turniej. Amy z pierwszym fragiem, no on tutaj zdecydowanie pokazuje, że tego aima, można by powiedzieć, ma naprawdę bardzo, bardzo na wysokim poziomie. Ojej, jest teraz frag dla terrorystów. To jest pierwszy frag w tej rundzie. Oj, tutaj ekran się zatrząsł, Amy zdobył tego fraga bez najmniejszych problemów. Przewaga teraz dla zawodników counterterrorystów. 4-3. I na spokojnie, oni nigdzie się nie spieszą, oni wiedzą, że tak naprawdę trzymają tą grę w swoich rękach. Amy zaskakuje przeciwnika, który wybiega na bombsite tak naprawdę z bombą w ręku, niczego nie sprawdzając. No i to był błąd. 8-0 dla zawodników chimidepo. No, czyżby rósł nam tutaj pretendent do zdobycia mistrzowskiego tytułu? Na pewno jest też kilka drużyn, które postawią się troszkę bardziej zawodnikom chimidepo, no ale oni reprezentują świetną formę i są naprawdę w gazie, można by rzec. Szczególnie, że po tych 8 rundach no nie przegrali żadnej. Jest 8-0, tak jak widać na górze. Smuchu na swojej pozycji, cały czas tak samo Julek jestem. No ten Nate na zakręt tam nam idzie jeszcze Olfi, gdzieś tam przez smoka zauważył swojego przeciwnika, idealnie go wyciągnął. Gerbery, tutaj może być pojedynek snajperski. Gej, Gerber, on nie trafia. Amy wyciągnięty, no i może tym razem, może teraz terroryści zrobią pożytek z tego pierwszego fraga. Może wyciągnięty Amy pozwoli wygrać rundę zawodnikom Aminek Gang.
Na razie czterech zawodników kontra czterech. Teraz Anerax wyciągnięty. To Keylor, on z fragiem w okolicach mida. Ale tam bomba nie została zauważona. Myślałem, że miał bombę na plecach, ale nie miał, więc bomba nie została zauważona. No i szybka rotacja terrorystów, ale widzimy na mapie też rotację antyterrorystów. Teraz to wejście Olfi z fragiem, Gerber odpowiada, bomba zaplantowana, Keylor z fragiem, no i mamy 2 na 1, to może być pierwsza runda dla terrorystów. Bomba zaplantowana, więc Smuchu musi się spieszyć. Ma dostępne jeszcze granaty, jest defuse kit, więc tutaj czy będzie rozbrojona bomba w chmurze dymu? Nie będzie i terroryści zdobywają pierwszy punkt na tym turnieju. No teraz, panowie, teraz się przełamaliście, teraz zaczynamy granie na poważnie. Kolejne rundy dla terrorystów. Prosimy o to, żeby to się nie skończyło jednostronnie. Więcej takich rund, więcej takich rund jak przed chwilą. Amy już wybiega szybko na mida, tam zarzucone dwa mołotowy, a zajmowany mid, zajmowany tam zakręt przy tym midzie. Amy sprawdza już sobie, czy pod rampę nikt nie podchodzi, a Nerax kryje jego pozycję również w tym czasie Smuchu z pierwszym fragiem, a zawodnicy terrorystów przerotowują. Bogdan wyciąga Olfiego, który próbował przechodzić przez smoka, no to nie było najmądrzejsze zagranie, ale mogłoby wyjść całkiem nieźle, jeżeli by wyszło. Nie wyszło, więc z przewagą terroryści. Właściwie jest remis, jeżeli chodzi o zawodników żyjących na mapie, bo po czterech Julek jestem, został wyciągnięty, Olfi również, więc teraz wszystko w rękach pozostałych czwórek terrorystów i antyterrorystów. Mamy wejście. Oj, tutaj Krystian z fragiem idealnie wyciągnięty Gerber. Mołotow odcinający drogę terrorystom, no i oni są troszkę zamknięci, oni muszą stać w jednym miejscu. Tylko teraz, czy się po tym fragu Krusiona nie przestraszą? Antyterroryści już zrotowali idealnie na pozycję Anerax z fragiem. Czy Aimi dołoży jeszcze jednego? Na pewno nie teraz. Keylor on tutaj czeka. Anerax z fragiem, no i ostatniego Krusion i to jest 9. punkt na konto zawodników chimidepo. No oni tutaj zdecydowanie nie przestraszyli się po tej jednej przegranej rundzie. Ja myślę, że to jeszcze nawet bardziej ich podbudowało, żeby zagrać jeszcze szybciej, żeby gdzieś tutaj skrócić pozycję, chociaż tam był pewien moment w tej rundzie, kiedy bombsite B był całkowicie odpuszczony i wtedy, gdyby terroryści zdecydowali się na wejście, na zajęcie, na podłożenie bomby, to ta runda mogłaby zdecydowanie inaczej wyglądać, ale może brak tej decyzyjności, tego podejścia szybkiego na bombsite, tej Tej decyzji, żeby wjechać po prostu, a nie przejmować się, czy tam będą przeciwnicy. To tego zabrakło. Tam stanęli przy tej rampie i na tyle było ich tylko stać i antyterroryści ich powyciągali. Bez najmniejszego problemu poszła rotacja, a teraz mamy rundę numer 11 i to Crucian otwiera strzelanie gdzieś w okolicach bombsite'u B. Tam Olfi również dokłada jednego. No terroryści nie mogą wyjść z własnego respa. Tam jest skracanie przez antyterrorystów, kolejne fragi. Anerax Scrappy z dwoma, ale tylko z dwoma fragami. Jeszcze brakowało trzech. No i mamy wynik 10-1. Runda 12 przed nami, a zawodnicy chimidepo myślę, że z rundy na rundę rozkręcają się coraz bardziej i czują klimat i czują publikę. No zobaczymy, czy tutaj będzie jeszcze jakaś szansa dla terrorystów, żeby powrócić do tego meczu. Znowu szybkie zajęcie mida, no standardowa akcja na tej mapie, ten mid jest bardzo istotny, szybka rotacja na jeden i na drugi bombsite powoduje, że przejęcie mida tak naprawdę jest bardzo, bardzo istotne. Gerber z pierwszym fragiem, Anerax odpowiada 1 za 1, ale tutaj wydaje mi się, że jednak taka przewaga to jest przewaga dla kontrterrorystów. Anerax z kolejnym, Anerax z jeszcze jednym, no rozpędził się nam ten zawodnik w tej rundzie. Trzy fragi na jego koncie i on nie chce odpuszczać, on idzie po kolejne. Amy w międzyczasie gdzieś dołożył, Amy jeszcze jednego fraga na midzie i to jest po rundzie, to jest runda numer 12 na konto antyterrorystów, na konto drużyny chimidepo. 11-1. 11-1 i, że tak powiem, no runda numer 12 to przeszłość. Jeżeli chodzi o pierwszą rundę, to też, pierwszą połowę oczywiście, to też tutaj właściwie można by już ją skreślić, bo to zwycięstwo antyterrorystów w pierwszej połowie jest przesądzone i to całkiem niezłe zwycięstwo. Amy, teraz nie dość, że przez ścianę, to przez smoke'a jeszcze headshot na flashu. Jakby, co tu się wydarzyło? Dlaczego aż tak? Nie znęcajcie się aż tak nad terrorystami. No ale ja widzę, co Amy trzyma w rękach i wam też pokażę, bo to jest niesamowita broń. Nie, to nie Amy, to Anerax. Nie, to Smuchu jednak z tą krową. Tutaj jeszcze jakieś triki zrobione przez antyterrorystów. No oni się tym meczem w tym momencie bawią i ta krowa sieje zamęt i postrach. Bomba jeszcze nie jest podłożona, bomba nawet nie jest blisko bombside'u, dopiero teraz gdzieś w okolice. Ale jednak nie, jednak terroryści nie chcą podchodzić. Oni czekają na skrót i może ten skrót rzeczywiście przynieść im kolejny punkt. Jeżeli tutaj nieumiejętnie by z której strony antyterrorysta wyszedł, to rzeczywiście te punkty mogliby zdobyć. Bogdan i Scrappy, oni przy życiu.
Czy będą w stanie jeszcze w tej rundzie powalczyć? Antyterroryści jakby delikatnie poczuli presję. Oni nie chcą tutaj już skracać. No wcześniej w poprzednich rundach tak latali po mapie, jakby mogli sobie pozwolić na wszystko. Scrappy z fragiem, no i to jest nowe otwarcie w tej rundzie. To jest wyrównanie, a Krusion i Smuchu nie mają pełnego paska zdrowia. Oni są poobijani, zresztą Bogdan i Scrappy również, ale bomba podłożona. Oj, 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 no niesprawdzona pozycja na bombsite. Smuchu wyciąga i zdobywa 12. punkt dla swojej drużyny, dla antyterrorystów. Przed nami przedostatnia runda pierwszej połowy. No i mamy mecz spauzowany, mamy pauzę. Panowie, jak tam? Wszystko ok? Super jest? Fajnie? Świetnie. Okej, no i mamy pauzę, także zaczynamy rundę numer 14. 10 sekund, są zakupy po jednej i po drugiej stronie, tylko Scrappy z większą ilością granatów. Standardowe pozycje zajęte przez zawodników antyterrorystów. Oczywiście tam na midzie jest już strzelanina. Terroryści nie mają najmniejszych szans. Tam Aimi króluje, on zajmuje tego mida, jakby wchodził do własnego mieszkania. Pobijany bardzo, bardzo mocno, ale myślę, że to nie ma dla niego żadnego znaczenia, bo dwa fragi już w jego kieszeni, dwa fragi na jego koncie. No ten Mołotow tutaj zdecydowanie mógł być zabójczy, ale ostatecznie skończyło się tylko i wyłącznie na ucieczce. Olfi w międzyczasie, oni zajeżdżają bombsite, zajeżdżają, nawet nie bombsite, oni wjeżdżają do respa przeciwnikom. 13-1. Runda 15 przed nami, to jest ostatnia runda pierwszej połowy. No i wygląda na to, że jedna z ostatnich rund tej mapy, bo tutaj przewaga potencjału i przewaga umiejętności jest widoczna. Zdecydowanie zawodnicy... O, jest umówienie na mida. No ciekawe, jak to wyjdzie. Czy rzeczywiście tak będzie. Jest podjechanie za to pod bombsite B. Tutaj na rampie zawodnicy. Julek jestem z fragiem, ale Olfi również. Scrappy dokłada jeszcze jednego. A Nerax, no teraz posypały się te fragi na bombsite B. Bomba cały czas jeszcze na plecach. Scrappy z fragiem, no i tylko Krusion przy życiu. On ma tutaj niesamowitą okazję zabłysnąć, ale może też przegrać i stracić punkt numer 14 dla swojej drużyny. Ale czy to się tak skończy? Czy Krusion da radę? On zauważył przeciwnika. Bomba podłożona. Krusion na noskopie. Krusion wie, gdzie jest przeciwnik. Krusion czy da radę? Nie dał rady. Bogdan zdobywa fraga i zdobywa drugi punkt dla swojej drużyny. I wielkie brawa dla Aminek Gang. To jest ostatnia runda w pierwszej połowy zdobyta na ich konto. 13-2.
13-2 i mamy rundę pistoletową. Teraz drużyny zamieniły się stronami rozgrywania. I tak, i dokładnie to, co piszą zawodnicy na czacie. Będzie comeback. Ja na to liczę zdecydowanie, aby zawodnicy jeszcze Aminek Gang pokazali nam się z dobrej strony. Niech zajmą bombsite, niech zrobią tutaj nam niesamowite show. Publika jest za nimi i to czuć i słychać na całej wrocławskiej Galerii Wroclavia. Z pierwszym fragiem jednak Gerber i on tutaj otwiera strzelaninę na tej mapie. W tej drugiej połowie Smuchłanerax z kolejnymi, to jest wjazd na bombsite, a zawodników chimidepo. Na razie 4 na 3, Gerber pobijany. Julek jestem, no Julek tu jest. Julek zdobywa tego fraga. Scrappy dokłada jeszcze jednego, no i to jest 2 na 3 przewaga antyterrorystów. Czy tutaj jeszcze będą jakieś headshoty z tego USPS-a? Ojojoj, Olfi jednak nie pozwala sobie w kaszę dmuchać i zdobywa kolejne dwa fragi. Olfi, teraz Gerber, on ostatni przy życiu, 13 HP na jego koncie. Jest frag, ależ w biegu tutaj, gdyby to siadło, niestety nie siedzi. I Olfi z trzema fragami w tej rundzie, on zdobywa punkt numer 14 dla swojej drużyny i tylko dwie rundy dzielą zawodników chimidepo od zdobycia przepustki do następnej rundy, przepustki do dnia jutrzejszego, do półfinałów. Runda numer 17, teraz terroryści z pojedynczymi maczkami, z kałaszkiem również. MP9 zakupione po stronie antyterrorystów i to z nimi będą chcieli zaskoczyć, ale Olfi wchodzi na bombsite B jak do siebie, a tutaj Scrappy nie wiedział, co się dzieje, dlaczego tak szybko, a tam już piątka na bombsite, bomba podkładana, co tu się właściwie wyprawia na tej mapie, co tu się dzieje? Olfi z kolejnym fragiem, Olfi strzela po swoich własnych teammate'ach. A co tu się wyprawia? Keylor z fragiem, no i mamy 2 na 2, Bogdan i Keylor, oni przy życiu po stronie CT. Tutaj szukają jakiegoś kałaszka, może by podreperować ekwipunek. Keylor z fragiem, no i mamy 2 na 1. Amy sam przy życiu, Amy wie, gdzie są przeciwnicy. Amy, czy tutaj pozwoli sobie na strzelanie przez smoke? A nie będzie strzelał przez tego smoka, ale już zauważył wymianę, no i Amy tylko czekał, aż przeciwnik wyskoczy przez tego smoka. 15-2, to jest bardzo dużo. Bardzo dużo, już mówiłem wcześniej, nie jestem dobry z matematyki, ale to jest naprawdę bardzo dużo rund mapowych dla zawodników chimidepo. Oni w tym momencie sobie mogą pozwolić na zabawę. W tym momencie naprawdę zawodnicy Aminek Gang musieliby wejść na wyżyny swoich umiejętności. Mamy tutaj wymianę, no i to jest koniec, to jest 16-2 i kończymy ten mecz.
I to jest koniec, to jest wielkie brawa, jeszcze raz wielkie brawa dla naszych zawodników.